Wpadło, co? Mamy prezent! Tak jest, tak to się robi. Wyjmuj. Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. Jak widzicie, za moimi plecami jest już nowa płachta nagród, w której możecie wygrać meczowe buty piłkarskie PUMA FUTURE, ale także meczowe buty piłkarskie Ultra. Oczywiście zostały także prezenty, więc jeśli ktoś trafi, będzie otwierał prezent. Dzisiaj jestem w Stargardzie i jest ze mną niesamowita ekipa. Siemano! Jako pierwszy będzie strzelał w nowej płachcie nagród. Jak widzisz, są prezenty, są także Future'y i Ultra. W co celujesz?
Otwórz prezent.
Otwórz prezent. W takim razie dwie piłki są naszykowane już na linii i możesz zaczynać. Dobra, brawo. Ja. Brawo. Wow. Mamy prezent, brawo! Słuchaj, masz teraz do wyboru jeden z 8 prezentów. Zastanów się dobrze, który chcesz wybrać, zaraz mi powiesz. A dla Was mam informację, że jeśli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście zostawiajcie łapy w górę. 5000 i nagrywamy kolejny odcinek z Płachty Nagród. W komentarzach piszcie, gdzie mam przyjechać. Każda osoba może oddać jeden głos. Miasto, które będzie miało ich najwięcej, tam przyjadę z Płachtą Nagród. Które pudełko wybierasz? Okej, dobra. Ciężkie jest, muszę Ci powiedzieć, to trzymaj. Może ja tobie podtrzymam, a Ty otworzysz. Dawaj. Okej, dawaj, wyjmuj śmiało. Jest piłka. Jest worek z gadżetami Czesnik Adrenalin. I jest bluza Manchesteru City. Brawo. Wielkie brawo! Gotowy? W co celujesz?
Prezent!
Prezent, a może future'y?
Nie!
Dobra, dawaj. Ło. Był to dobry strzał na pewno. Brawo, dobre strzały. Aj! Mamy prezent, brawo! Mam teraz pytanie. Czy to będą ultra? Aj! 1 z 7. Ten na dole?
Na dole.
Na pewno? Ja nie wiem, co tam się znajduje, jak coś.
Dobra, dawaj, otwieraj. Czapka Borussii Dortmund. Worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. O, ja cię kręcę. I meczowa koszulka Borussii Dortmund. Pokaż im do kamery. Brawo. Powiem ci, najbliżej dzisiaj. Zarąbiście ułożona stopa. W co celujesz?
Najpierw prezent, potem jak trafię, to w ultrę.
W ultra?
Tak.
Dobra, okej, dawaj. Mamy prezent, brawo! Zapraszam. Zanim wybierzesz swoje prezenty, mam dla Was konkurs o koszulkę treningową Borussii Dortmund. Jeśli chcecie wziąć udział w tym konkursie, musicie wejść na mojego Instagrama, przede wszystkim go zaobserwować, polajkować zdjęcie właśnie z tą koszulką, a także w komentarzu napisać, jaki piłkarz z Borussii jest waszym ulubionym i dlaczego. Wyniki będą niedługo, więc bierzcie udział w konkursie, zapraszajcie także znajomych, a teraz możesz wybrać swój prezent.
Ten.
Ten, tak? Dobra. O, ja cię kręcę. Jest tutaj piłka Milanu.
Worek.
Worek Chasing Adrenaline. I meczowa koszulka AC Milanu. Możesz ją pokazać do kamery, rozsuń ją. Tak się ona prezentuje. Gratulacje i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Stąd to kopiesz? Dobra, dawaj. Dobra. Aj, dzięki. A już strzelałeś, tak? To po jednym razie każdy. Znaczy strzelałeś już, nie? To jeszcze damy szansę kolegom strzelić, dobra? Dobra, dzięki. Wpadło, co? Brawo! Powiem tak, po koźle to jeszcze nikt nie trafił, więc wielkie brawa. Możesz wybrać prezent. Ten?
Oj. Czapka na zimę.
Jest
Meczowa koszulka Walencji.
Jest worek.
I worek Chasing Adrenaline. Możesz pokazać koszulkę do kamery? Tak ona się prezentuje. Brawo. Brawo! Drugi strzał. Masz do wybrania jeden z czterech prezentów, który wybierasz. Koleżanki podpowiadają, koledzy też. Ten, tak? Na pewno?
Kornela, co tam jest?
Otwieraj.
Wow!
Wyjmuj. Mamy nerkę. Na początku nerkę wyjmij. Masz nerkę, pokaż do kamery, jest nerka.
Dla brata pewnie wszystko da.
Dalej możesz wyjmować, proszę bardzo. Jest meczowa koszulka Manchesteru City, możesz ją pokazać do kamery. I masz jeszcze worek Chasing Adrenaline z gadżetami do trenowania. Gratulacje. Prezent? A może ultra? Tam stoją. Było blisko, dobra, drugi strzał. Może on okaże się tym celnym, zwycięskim. Tak jest! Brawo! Wielkie brawo!
Coś fajnego w tych prezentach jest?
A jak myślisz?
No ja wierzę, że coś fajnego.
Który chcesz wybrać? Zastanów się. Na pewno? Może chcesz zmienić?
Jestem pewny.
Dobra.
Wow. Widzę tutaj koszulka,
Meczowa koszulka Newcastle.
piłeczka i worek treningowy.
Piłka. I z gadżetami tam w środku Chasing Adrenaline, więc gratulacje.
Dzięki.
Zanim oddasz swoje uderzenie, które wpadnie do bramki, mam jeszcze szybką informację dla widzów. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Lecimy po 330 tysięcy subskrypcji, brakuje około 5, więc jeśli każdy z Was teraz kliknie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, to zaraz będzie nas 330 tysięcy. No to co, trafiamy? <laughs> No lecimy, dawaj. Moim zdaniem to trzeba w końcu trafić w jakieś korki. Które tobie się bardziej podobają? Ultra czy Future'y? W takim razie prawe okienko. No okej, leciało w tamtym kierunku. Drugi strzał, można się poprawić. Ja ci kręcę. Ultra czy Future? Dobra, spokojnie. Drugi strzał. I mamy prezent! Tak jest, tak to się robi.
Który prezent wybierasz?
Ten.
O, ale ciężki jest. Jak myślisz, co tam się znajduje?
Nie wiem.
Dobra, to w takim razie otwieraj. Worek Chasing Adrenaline z gadżetami. Dalej.
Piłka.
Piłka Manchesteru City i torba treningowa. Brawo, gratulacje.
Dziękuję.
Od ciebie nikt z drużyny nie trafił? No to ultra teraz polecą. No to future'y. Aj. Mamy prezent, brawo! Drugi strzał, dawaj teraz korki. Zapraszam. Ten? Dobra. W takim razie możesz otwierać. Jest piłka Pumy. Jest bluza Manchesteru City.
I worek!
Worek Chasing Adrenaline, ale możesz pokazać bluzę jeszcze do kamery. Daj ci pomogę trochę. Złap tutaj u góry. Proszę bardzo. Tutaj teraz siądzie. Mamy to, brawo. Nagrody też czekają. Trener też pokazał, jak trzeba strzelać. Ten, tak?
Tak jest.
Koszulka meczowa reprezentacji Włoch.
Włochy!
Nerka Pumy. I gadżety Chasing Adrenaline. Gratulacje. No i tak się powinno strzelać, widzicie. Musicie trenować też i też będziecie wszyscy trafiać. W dzisiejszym filmie rozdaliśmy dużo ciekawych prezentów. Jesteście zadowoleni? Tak! W takim razie czas na kolejne miasta w komentarzach. Piszcie, gdzie mam przyjechać. Przypominam, że każda osoba może oddać jeden głos. No i piszcie oczywiście miasta w komentarzu dalej. Puma Future, także Puma Ultra czekają na zwycięzców. Jeśli Wam się taki filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się!